A z czego one są zrobione?
Ja.
Mhm.
Super.
Mhm. A z czego ona jest zrobiona? No to nie jest papierowa. Z czego ona jest zrobiona?
Papierowa była przed chwilą.
Z plastiku.
Wrzucamy do pojemnika plastikowy.
No
I jeszcze do
Tylko ty już dostałaś?
Tylko.
Mhm.
A jest kolorowa czy biała?
A z czego jest zrobiona?
Szkła.
Bardzo dobrze.
Ale są też metaliczne.
Mhm. Już wszyscy powiedzieli.
Wszystko już? Czy ktoś jeszcze nie odpowiedział?
No jeszcze
Swoją baterię.
nie.
Jestem Anna i opowiem Wam o bateriach.
Nie, nie.
To jest bateria. Czy ktoś wie, co to jest bateria alkaliczna? Nie wiecie?
Nie.
Jest to bateria, której nie można ładować. Taką najczęściej wyrzucacie. Gdzie wyrzucamy baterię?
Do pudła.
Gdzie?
Do pudła, gdzie będziecie rozmieszczać.
Tak, tak, bardzo dobrze.
Nie wyrzucam do kosza.
Dzieci, nie jedzcie proszę, bo wy nie możecie się wypowiedzieć z tymi cukierkami, tak?
Ja też.
A do kosza się nie wyrzuca baterii, bo one są trujące, mają trujące składniki. I to później się rozkłada w ziemi i później przechodzi do ekosystemu, czyli to powinno się wrzucać do odpowiednich pojemników, żeby pomóc ziemi, bo to też nie można składować gdzieś w szufladach, bo to też nie jest dobrze, tylko zostają tak leżą. Wrzucamy do pojemnika, to nie, nie jest dużo roboty, po prostu przyjść i wrzucić. Będzie też w waszej klasie pojemnik, czyli to nie będzie żaden problem.
Jest. Mamy już. Już.
Macie już? No to
Wkładamy do takiego swojego tutaj pojemnika.
tak, bardzo dobrze.
Dobrze. Ja tu dla Was przyniosłam kilka rodzajów baterii.
O!
Kto wie, jaka to jest bateria?
Od telefonu. Od telefonu. Ile?
Mhm.
Od telefonu.
Można tak ładować, czy nie?
Tak.
No dobrze, proszę. No i to dla Was. Obejrzcie sobie, podajcie.
O,
Co to jest za bateria?
akumulator?
Tak? Nie, nie, to, to nie jest akumulator. To jest zwykła bateria alkaliczna. Od czego zależy ich kształt?
Wielkości.
Od czego?
Od wielkości. Podaj dalej.
Ale czego?
Nie wiem.
Od wielkości urządzenia. Tak, miejsca na baterię. Proszę, kolejna taka bateria.
A ja muszę ciasta. Podaj dalej.
Przyglądajcie tej się dokładnie. I ostatnia bateria.
Tak.
To to akumulator.
Tak, to jest akumulator. Co można zrobić z taką baterią?
Czy jak się skończy, już się wyczerpie, to wyrzucamy ją?
Damian, podaj dalej. Damian, podaj dalej.
No.
Naładować można.
Szymon.
Właśnie, jest specjalnym urządzeniem, można ją naładować. Gdzie spotkamy takie baterie?
Weź włącz flesza.
Ja. Lepiej.
Baterie.
Eee,
Nie ma, nie ma pioruna normalnie.
W jakich urządzeniach?
To się tylko grzmoty i wierzą w to.
Ktoś wie, w jakich urządzeniach spotkamy taką baterię? Konrad.
Elektryczny. Tak. Ja wiem.
Tak, ale gdzie spotkamy? W jakim urządzeniu?
Na przykład takiej
Na przykład w pilocie.
Wszędzie mogą być takie baterie.
Wszędzie.
Na przykład takiej konsoli.
Pytanie podchwytliwe. Wszędzie można taką baterię spotkać. Ona służy do każdego urządzenia.
A najczęściej to w pilocie.
W aparacie.
W aparacie fotograficznym na przykład.
We wszystkim.
Kuba!
We wszystkim, tak?
A myślicie, że która bateria jest lepsza? Taka zwykła czy taka ładowana?
Ładowana. Ładowana.
Tak, a dlaczego?
Właśnie.
Jak myślisz?
No bo ładowaną można naładować, jak się na przykład rozładuje, a alkalicznej nie można, bo no to zwykła bateria.
No właśnie. I to nie tylko z korzyści takiej, że kupujemy nowe, wyrzucamy, a taka jedna bateria jest co prawda droższa, ale zwraca się.
No bo mhm, ale za to, że ale przynajmniej można na, naładować i jak ktoś jest, y, nie ma i wyrzuca na ziemię, to i tak jej nie wyrzuci, bo ją można naładować i mieć dalej.
Dam, podaj. Podaj.
Właśnie. Ona jest droższa, ale to się zwraca, bo jeżeli kupujemy cały czas te same baterie co jakiś czas, no to jednak się wydaje trochę pieniędzy. A jeżeli kupimy raz i będziemy ją wykorzystywać przez parę lat, to myślę, że to jest dobra inwestycja.
Kuba, daj! No, też najwięcej.
A co, bo wiecie, że nie można wyrzucać baterii do zwykłego pojemnika, prawda? Co się stanie, jeśli taką baterię wyrzucimy do pojemnika ogólnego?
Może zagrozić jakąś chorobą?
Nie, co się stanie dla nas?
Nie. E, może się coś stanie?
Nie.
Bateria może wylać?
Nie, dla nas co się stanie? Jak pan policjant zobaczy, że wyrzucamy taką baterię do śmietnika.
A, Źle
Mamy kara.
Słucham?
Mandat?
Właśnie, mandat.
Nie.
No i, i wiecie, ile trzeba dać pieniążku, żeby pokryć taki mandat?
A wiecie, jaki jest wysoki?
pięćset złotych.
Super.
Dobrze. A,
Mieliście jakąś lekcję wcześniej o bateriach?
Nie, tu jest.
a elektrośmieci?
Strzelałem.
<laughs>
Ty masz
A
Snajper będzie.
dobrą
elektrośmieci?
Strzelał.
Typu telewizor? Jaka jest kara za takiego?
Tysiąc?
Nie.
Trochę więcej.
Więcej.
Dwa tysiące?
Dwa tysiące?
Nie.
Więcej.
Więcej.
Przebijam pięć tysięcy!
Dobrze!
O!
Brawo!
Pięć tysięcy, o matko.
Brawo.
No co,
No.
Widziałem kolesia na podwórku telewizor rozwalał młotkiem.
licytacja. Jak na
Właśnie, a propos, nie można demontować elektrośmieci. To jest też zabronione.
Właśnie.
Grozi kary.
Nie można ich rozbierać samemu na
Jeżeli...
A w domu?
części.
Trzeba odnieść taki zepsuty, jeżeli coś tam już jest zepsute, y, jakieś urządzenie, jak telewizor, trzeba odnieść do specjalisty, ponieważ on się umie z tym obejść, a my możemy tylko zniszczyć i te trujące substancje, które są w środku, będą nam zagrażać.
Ojej.
Dobrze.
A ten profesjonalista wie, co i jak zrobić, dlatego to jest kolejna rzecz. I plus, i mandat też jest za jakieś tam rozbieranie tego typu rzeczy.
Tak, za, za każde tego typu przestępstwo, że tak powiem, grozi kara. Dobrze, macie do nas teraz jakieś pytania?
Proszę o ciszę. Nie rozmawiamy.
Nie macie żadnych pytań? Nikt nie ma pytań?
Nie.
Wszystko jasne? Teraz chciałabym, żebyście tutaj, zaczynając od kolegi, w tą stronę, przedstawili się od ciebie.
Oliwia.
Poczekaj, może jeszcze powiem o znaczku.
Przedstawili. To poczekajcie, jeszcze małe pytanie.
Na każdej baterii, znaczy no nie na każdej, ale w większości baterii weź tam.
No dobrze, ale to już Sandra, ty mówiłaś o tym.
A jeszcze mi powiedzcie, czym, czym
Ja mówiłam, ale...
Zauważyliście?
różni się bateria taka mm, do ładowania od takiej?
Dobra.
Ja.
W wyglądzie czym się różni?
W wyglądzie.
Bo to jest kanciasta i no mniejsza. Mniejsza i chudsza.
Nie, wielkość zależy tylko od urządzenia, nie zależy od tego, do czego ono służy.
Bo ta jest płaska, a to jest okrągła.
O.
Ale wszystkie y, akumulatory są płaskie, bo są tylko
Nie, obie są okrągłe.
No i czym się one różnią?
okrągłe.
Wielkością.
Zobaczcie, to też jest akumulator.
Nie, grubością.
A czym się różni?
Kształt? Nieważne, że...
Wielkość się nie liczy. Wielkość się nie liczy.
Nie mają tego znaczka.
Grubość, szerokość, nic się nie liczy.
Kształtem.
Tak mają.
Nie, nie kształt.
Grubością. Nie mają tego znaczka, że nie wolno wyrzucać?
No to akurat na tych bateriach.
A właśnie, a co się dzieje z baterią, która nie ma tego znaczka?
Można ją wyrzucić do śmietnika, na przykład taką.
Można ją wyrzucić, jak nie ma takiego znaczka?
Nie.
A,
Nie.
No bo ona nie ma, to co? To jak mandat?
a na przykład na telefonie też nie ma takiego znaczka, to znaczy, że można wyrzucić do śmietnika?
Nie.
No właśnie.
Bo to jest taki, właśnie, bo to jest taki znaczek umowny. On generalnie chodzi o to, żeby nie wrzucać baterii, jakieś elektrośmieci do śmietnika, ale nie jest na wszystkich rzeczach. Wy możecie poznać, że nie wyrzuca się do śmietnika po czym? Że działa na prąd albo na baterię jakieś urządzenie.
A czasami to jest na bateriach od telefonu taki Mhm.
Tak, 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 właśnie o to chodzi.
Ja mam.
Coś jeszcze? Jakieś macie pytania do nas?
Nie.
Nie, nikt żadnego pytania?
Nie. Nie.
No to teraz zaczynając od kolegi, przedstaw się.
Kuba Dawidowicz.
Mogę wejść.
On. No, słucham, jak masz na imię?
Dobrze, Marcela właśnie.
Kuba Dawidowicz.
Dobrze, i podaj nam przykład elektrośmiecia.
Mhm. A ciebie zaczynamy?
I tak każdy po kolei.
Mhm. Co?
Telefon komórkowy.
Bardzo.
Telefon komórkowy, bardzo dobrze.
Teraz.
Gdzie wyrzucamy telefon komórkowy? Co robimy z zepsutym telefonem komórkowym?
I oddajemy do zbiórki albo do sklepu.
A jak taki punkt zbiórki się nazywa?
W Bartoszycach konkretnie, pamiętacie?
No to trudne.
Wspominaliśmy o nim.
Trudne.
Nazywa się Z G O.
No, teraz ty, jak masz na imię? Podaj przykład elektrośmiecia. Mhm.
Proszę, żeby dzieci nie rozmawiały.
Kolega.
Telewizor poproszę.
Słuchamy w
A kolega?
Telewizor.
I co robimy z telewizorem?
To samo z telefonem.
Właśnie. Dobrze, a wie może ktoś z Was, co oznacza skrót Z S E N?
Nie. Zero.
Z S E N.
Nie,
No,
Nie.
chyba.
burza mózgów, co oznacza taki skrót?
O, nie
Nie wiecie?
Nie, trudne, też trudne.
E.
Zużyty sprzęt elektryczny i elektroniczny.
Czyli u- używa się takiej nazwy na baterię i na elektrośmieci.
Przestań ty.
Hmm? Teraz ty jak masz na imię?
Dawid.
I podaj mi przykład elektrośmiecia.
Bobolka.
Bardzo ładnie. Teraz ty jak masz na imię?
Kuba.
Mhm. I jakiś przykład elektrośmiecia?